Pole i maki. Nieopodal Mysłowa. Tu zaczynamy wycieczkę. Wchodzimy powoli na górę w miejscu yy, wyrobisk wapienia. Pierwsze piece wapienne po kilkuset metrach dosłownie. Ładnie tu i cicho. Zaraz zobaczymy drugie. Tak, tutaj na Lubrze dwa kilometry można sobie pójść. My idziemy dalej w kierunku, yy, nawet są drogowskazy Józkowa Góra, Storczykowy Kamieniołom, czyli Nowe Rochowice. Tymczasem jeszcze wejdziemy sobie tutaj w trawę i spróbujemy przejść do yy, innych pieców, które są obok, tylko nieco ukryte. Yy, chciałbym je pokazać. No, takie trochę niezbyt ciekawe i mało czytelne przejście. Bardzo mało ludzi tutaj chodzi. Tu mamy drugie piece, tam były te pierwsze. O, tu ładnie. Aha. Dobra. Nie cofamy się z powrotem na drogę. Tu wyżej możemy sobie także wyjść na drogę. Wychodzimy na ścieżkę, a zajrzyjmy sobie tam kawałek. Piękne, cieplutkie miejsce. Tam też od pieców można sobie zejść tą ścieżką i można wejść sobie tylko tutaj wyjrzeć. Tam dalej niekoniecznie, coś się może obsypać, zawalić. Widać taki wielkie, wielki dół miejsca, gdzie te wapienie były wydobywane. Mhm. Okej, wracamy do drogi. Mhm. Wychodzimy z powrotem na drogę i cały czas lekko w cieniu do góry. Na razie w cieniu, bo za chwilę będzie na słoneczku. Trzeba coś mieć na głowie. Po chwili lekkie wyrównanie. Mhm. I łąka. Bardzo ładnie.
Aha. Szczeka piesek. Bardzo ładna łąka. Koniec łąki. Jeszcze na chwilkę do lasu, bo tu już będzie szczyt i będzie za chwilę zejście. Mamy rozdroże. Skręt w kierunku Płoniny. Tam jest też zamek, tam można sobie go zobaczyć. Co prawda jeszcze niedostępny, on jest jeszcze w budowie. Wszędzie są wskazówki, opisy. Trudno się zgubić. Idziemy dalej prosto. Następnie łagodnie w dół. Nie zapominamy o tym, że trzeba będzie tędy wrócić i trzeba będzie tę górkę przedymać od drugiej strony. Mhm. Ciemny las. Yy, ja tu zejdę troszeczkę na yy, w lewo w niego. Chciałbym coś pokazać, ale nie wiem, czy się uda. Czy to jeszcze yy, będzie możliwe. Mhm. Raczej tak. Raczej tak. O, już trochę. Tak. To jest czosnek niedźwiedzi. Już jest czerwiec. E, on jest brzydki. E, on najlepszy jest koło kwietnia, kiedy on jest jeszcze delikatny, nie jest taki łykowaty. W ogóle już te liście tutaj e, aż się przerosły, aż popadały. E, czosnek niedźwiedzi jest pod ochroną, ale na małe ilości można sobie pozwolić. E, byle nie za dużo. E, świetna potrawa. Tak, no bo to jest rezerwat. E, tam z drugiej strony będą tablice. E, są nietypowe rośliny. Chociaż niby zbyt ładnie tutaj nie jest. Trzeba to przejść, to jest bardzo szybko. Zaraz wynurzamy się w Nowych Rochowicach i już będzie blisko do punktu widokowego. Mhm. Tam na prawo sobie można zejść na jakąś skałkę. Aha, jak ona <laughs> się nazywa? Zbójecki kamień. I zaklęte wyrobisko, ale takie nie za bardzo do oglądania, więc kontynuujemy nadal na wprost. Tu już widzimy powoli zabudowania. Aha, wynurzamy się z lasu. Rezerwat nazywa się Buki Sudeckie.
Tu są te nadajniki, przekaźniki. Charakterystyczne miejsce. E, tu jest początek rezerwatu. Z daleka widać te anteny. Nowe Rochowice, schodzimy nimi w dół. Tam już widać dalej e, to wzgórze, gdzie jest Józkowa Góra. Na wyjściu z wioski e, możemy sobie skręcić w prawo. Oczywiście, że tak, tam też jest Józkowa Góra po siedmiuset metrach, ale my sobie e, centralnym wejściem e, na nią się e, chcemy wspiąć. Natomiast tutaj sobie zostawimy na e, powrót, więc schodzimy jeszcze kawałek niżej. Tam po prawej będziemy się wspinać na punkt. Jego już tam widać. Aha. Tam na wzgórzu jest Józkowa Góra. Tam w krzakach, tu już niedaleko jest droga główna, Bolków Jelenia Góra. Tam przy tych browarach można sobie postawić samochód. Wyjątkowe leniuchy mogą tam zostawić auto i przejść tutaj w jeden kilometr. My chcieliśmy natomiast więcej. W tamtych krzakach na wprost jest jeszcze storczykowy kamieniołom. Niewiele tam tego jest, ale jak ktoś lubi ciekawe roślinki, dobrze było, żeby sobie to wszystko obejrzał. Tutaj pośród maków jedno wejdź na Józkową Górę, która jest tam przy tych krzakach na wzgórzu. Ja chciałem tutaj to pokazać, bo to wejście łąką jest najpiękniejsze. Za chwilę zacznie się widok. A, już widzimy nasz punkt. Już jest blisko. Fasola rośnie, fasola. Czy to groch? Groch. Aha, jest nasz punkt. Jego trzeba tak trochę obejść. E, za chwilę będzie w prawo i w prawo. E, I dopiero e, wtedy trzeba popatrzeć, jak to jest wydeptane, żeby sobie to wszystko obejrzeć. Hmm, żeby tam dotrzeć.
Mhm. Hmm. Cel przed nami. Mhm. I jeszcze jeden y, zawijas tuż przy czereśni. Zdobywamy to, co chcieliśmy. Turysto, nie śmieć tak. Tak też powinno wszędzie być. Wszędzie są ławeczki, jest miejsce na ognisko. Obiekt dyskretnie monitorowany. Ciekawe. E, I racja. Tu można sobie przybić pieczątką e, pamiątkę, że w tym miejscu faktycznie byliśmy. Jest opis wszystkich e, wzgórz. W Jeleniej też mamy takie tablice. E, Jest lunetka, niezbyt ciekawa, ale coś tam można powiedzieć widać. I ten piękny widok. E, I kolejne typu trójgarb, wieża widokowa. E, Miejsca wycieczkowe sobie można zaplanować. Tam w dole będzie Bolków. Daleko już niziny w kierunku Wrocławia. Z przodu jeszcze widać dodatkowo Ślężę. Pięknie. Tu sobie inną stroną pójdziemy w kierunku nadajników. To będzie tam, ale to za chwilę, bo na początek trzeba będzie sobie chwilę usiąść i odpocząć. Pięknie. Hej, żegnamy piękne miejsce.
I te dzwony?
Schodzimy sobie trochę inną stroną. Przechodziliśmy tam od tych łąk, natomiast wrócimy sobie tutaj lekko krócej. Chociaż tu i tak już jest prawie pięć kilometrów. Ze dwa trzy będziemy mieli z powrotem, policzymy to jak będziemy na miejscu. Natomiast nic, tylko iść w kierunku zygzakami, tutaj tymi ścieżkami w kierunku tych nadajników, bo tam wiemy, że tam jest początek rezerwatu, z którego żeśmy wyszli i będzie można łatwo trafić do punktu startowego. No piękne te widoki tutaj są.
Aha, byle do nadajników. E, I to będzie na tyle. Tak jak mówię, można sobie zrobić y, y, krótszą wycieczkę, tutaj podjechać y, dużo bliżej autem z drugiej strony od Rochowic, ale mm, jednak warto tym laskiem sobie przejść, y, choćby przez tą górę, y, żeby to trochę tej y, natury poczuć. I to było na tyle z dzisiejszej wycieczki. Za chwileczkę opiszemy, y, jaki to był y, czas. I jak zwykle będę zachęcał do aktywności. Pozdrawiam.